Cześć moi drodzy, słuchajcie, wczoraj okazało się, że Netia postanowiła zrobić mnie w konia, bo zaczęli wprowadzać obowiązkowego NATA. W efekcie tych zmian mój do tej pory zmienny, ale publiczny adres IP przestał być po prostu publiczny. I mój dostęp do NAS-a, którego mam postawionego na TrueNASie, przestał być za pomocą DynDNS dostępny. No więc siłą rzeczy zmuszony zacząłem szukać rozwiązań. I tak trafiłem na bardzo proste w konfiguracji rozwiązanie dla osób indywidualnych, całkowicie darmowe. Mowa oczywiście o personalnym VPN-ie, a dokładnie o Tailscale, który dla osób prywatnych jest w pełni darmowy do 3 użytkowników i nawet do 100 urządzeń. Sama konfiguracja jest również mega prosta, bo wystarczy w menu w kokpicie TrueNASa przejść do zakładki aplikacje. Tutaj sobie robimy Discovery Apps i wpisujemy po prostu Tailscale. Instalujemy, konfigurujemy aplikację, a następnie konfigurujemy również na urządzeniach po prostu klientów Tailscale. Ta konfiguracja jest bardzo prosta. Działanie tej aplikacji, właściwie tego VPN-a sprawdziłem na kilku urządzeniach, a żeby Wam to udowodnić, zobaczcie to. Wyłączę w tej chwili Wi-Fi w telefonie, ekran jest nagrywany, więc będziecie widzieli. Mam tylko i wyłącznie w tej chwili połączenie za pomocą LTE, czyli jak najbardziej przy adresie IP zmiennym. Mało tego, no tutaj już nie mam adresu publicznego. Mam oczywiście Tailscale klienta skonfigurowanego. Widzę, które urządzenia są aktualnie połączone w samej aplikacji. Zresztą na górze w menu również widać ten mały kluczyk, to oznacza, że jest właśnie połączenie, czy połączenie odbywa się za pomocą VPN-a. No i teraz wystarczy wejść na przykład w File Managera. Ja przechodzę sobie do Remote, bo tam mam właśnie dodanego NAS-a, mam wpisany adres, oczywiście login, hasło, bo to połączenie jest jak najbardziej szyfrowane, jak przez zwykły VPN. No i klikam dosłownie moment, jestem już połączony, już widzę wszystkie swoje foldery, mogę bez problemu sobie, nie wiem co tam chcę, przeglądać, sprawdzać, tak, więc no, pełny dostęp z pełną prędkością. Mało tego, jest to o wiele bezpieczniejsze niż DynDNS i nawet tańsze, bo dzięki temu mogłem po prostu zrezygnować z abonamentu właśnie na DynDNS-a. Także polecam, jeżeli macie właśnie swojego TrueNASa, macie dynamiczny adres IP i nie jest on publiczny, zresztą nawet jak jest publiczny, to w tej chwili już bym się nie bawił w DynDNS-a, tylko właśnie skorzystał z Tailscale. Polecam.